Free, free to be myself, free to need some time, free to need some help. So I'm reaching, baby, out when I'm lonely in the crowd. When the silence gets too loud, I'll be crashing on your couch. And even if I never forget you, baby, tonight I'm gonna let your memory, baby, go. Oh, it's that I know, but at least I got my friends. Yeah, rained out in the wind. They got my back until the end. If I never fall in love again, well, at least I got my
To cześć mordeczki, witam w kolejnym vlogu. Jak widzicie, żniwa na całego idą. Dzisiaj wjechaliśmy w Pszenżyto. I jadę, bo przejechał. Teraz tam widzicie, może kosi. Jadę, bo już dzwonił, że ma zaraz pełno. Zaraz zobaczymy, ile ma. Zmierzymy wilgotność. Dzisiaj jest paruwa u nas duszno jak cholera. Kosimy pole najdalej od nas, gdzieś z 11 km od gospodarstwa. Więc trochę wożenia będzie. Areał tutaj ma 11 hektarów, więc trochę tego jest. Jest połowa żyta, połowa pszenżyta. Ja tam wygaszam, bo muszę podjechać, bo zaraz wysypię, nie zmieści. Bo tam wjadę. Się chyba obróci i wtedy wysypie mi. No i co, czekajcie na ujęcia z drona, dron już jest. Wiadomo, że teraz się uczę na razie jeszcze na sucho, tak. Bez żadnych tam wariacji, żeby od razu nagrywać. Nauczę się, to na pewno będą ujęcia. Więc czekajcie. Bizonek sobie lata. Żadnej awarii na razie. Miejmy nadzieję, że tak będzie cały czas. Co teraz przyjedzie chyba tu równo z przyczepą, czy jak? Ja myślę, że chyba wykosi tu poprzeczniak. Wtedy pewnie wysypie. Dobrze, że ta klima, kurde, jest, bo dzisiaj powietrze aż się gotuje, jak daleko się patrzy. Mamy dzisiaj, który już wam mówię, 25 lipca, godzina 12:57. Zawjechaliśmy w Pszenżyto, kurzy się dość. Słomę też, jak widzicie, dość dużo. Będzie co prasować.
Bardzo się cieszę, że taka duża oglądalność jest na vlogach i widzę, że tam wam się to podoba. Będę wam tam więcej wam będę nagrywał tego. Postaram się więcej, częściej, żeby tak chociaż te dwa filmy w tygodniu były, a bez żadnej wariacji. I zobaczcie ludzie, jak to stary, poczciwy bizon leżące wykosi, wydrapie aż do ziemi. Nie ma lipy. Zobaczcie, wszystko wykoszone, nic nie zostało. Ładnie odcięte wszystko. To mi się podoba. To jest robota, a nie? Że niektórzy jadą, pół zostawią. Musi być wygolone przy samej dupie. <laughs> Dobra, będzie sypał. Zaraz zmierzymy, ile ma. Jo. Bizonek sobie ładnie mruczy. Widzicie, coś się kurzy. Coś tam jest. Myślę, że suche jest. Z ręki robiliśmy, to miało 14,4. Jeśli nie mylę, a teraz zobaczymy, ile pokaże nam. Stawimy na pszenżyto. Jo, jest.
13,9. 13,9! Ładnie, nie? Mam tu stać, jo! Co? Dobra. No widzicie, więc kosimy dalej, suche jest. Robota idzie do przodu. Siadamy, palimy silnik. Się trochę schłodzimy. Można powiedzieć, że dzisiaj pot po dupie leci. O kurde. Leci dalej, bizon, myślę, że teraz chyba tam obkosi w koło. O, jest przyjemnie, klima włączona. No i mamy następny zbiornik. Bizonek sobie mruczy. Powiem tak, bizonek będzie u nas jeszcze kupa lat, jeszcze więcej jeździł. Gdyby miał klimę, to byśmy wcale nie myśleli nad innym. W przyszłości chcemy kupić jakiegoś klasa 108, 208, coś takiego. I to będzie w zupełności starczało. No i sypie. Powiem wam, że tak szału z planem nie ma. Ziarko już tak jak mówiłem, że wychudzone. Idę lusterko ustawić.
W tych chlewach co wyrzuca, nie ma ziarków?
Nie ma, patrzałem, nie ma.
Na zaczepie? Pod pokosem też puste są.
Nie ma. Patrzałem. No.
Którą? Na zewnątrz? Dobrze jest? I wiatr się zrobił. Kurde, ale wieje. Zobacz jaka trąba! Kurwa! Daj mi szybko telefon! Kurwa! I cyk na miniaturkę. A jak? Fajny wiaterek się teraz zrobił. No widzicie, ziarno no. Szału nie ma, no ale na ten rok nie ma co się dziwić. Sucho było. Ostaniemy sobie tu ładnie to. Syp. Pszenżyto będzie szło na magazyn, bo to jest na paszę dla byków. Będę go to zwalał w tą dmuchawę. Tyłem ładnie. Szyber fajnie tutaj jest. Otwieram i leci. Tylko z rogów na końcu wygarnę i miodzio. No i co mordeczki, mamy pełno. Wyjeżdżam na asfalt. Lecę do domu. Romeo kosie ma dwie zostawione jeszcze i zanim ja wrócę, to może jedną będziemy nakoszoną. No i co, lecę. Trzymajcie się do następnego vloga. Mam nadzieję, że się spodobał. No i co, na razie, cześć.